W tak pięknych okolicznościach przyrody i niepowtarzalnych Państwo pozwolą, że przedstawię Przestrzenie Sztuki. Genialny projekt Teatru imienia Stefana Jaracza w Olsztynie, który udowadnia, że wielka sztuka może się zadziać w małym mieście. Witajcie w podolsztyńskich Dywitach. Zapraszamy na spektakl Stopklatka.
Nie jest to codziennością, yy, czyli granie spektaklu w takich warunkach, czyli na otwartej przestrzeni, z tyłu woda, mocne słońce, dlatego mam okulary, trochę się tłumaczę.
Przestrzenie Sztuki są niezwykłym projektem, ogólnopolskim projektem, który prowadzimy w takiej przestrzeni województwa warmińsko-mazurskiego. Mamy nadzieję, że dzięki temu rozwinie się teatr, teatralność, teatralizacja, że rozwinie się przestrzeń artystyczna w naszym regionie.
Ruszyłbyś się gdzieś, w piłkę pograć, a nie ciągle tylko te gry. Kiedyś się pomylisz, rodzinę powystrzelasz.
Cieszymy się bardzo, że Teatr Jaracza zawitał do Dywit, że możemy w takiej pięknej przestrzeni pokazać nietuzinkowy spektakl Stopklatkę, który jednocześnie wpisuje się w ogóle w przestrzeń, którą na dzisiejszy spektakl przygotowaliśmy. Myślę, że to jest też pokazanie, że teatr niekoniecznie musi być w murach, ale może też być na wsi, na warmińskiej wsi.
No jak można długo leżeć po takim skoku do wody? No wszystko ci dawno wyschło, słyszysz? Wszystko ci dawno wyschło, nawet, nawet to jezioro wyschło, nawet to drzewo, z którego skakałeś, własnymi rękami wyrywałam. No chodź, no dalej, rusz ty się, no słyszysz, co do ciebie mówię? No chodź. No, no. O, no. No tak, no to tak trudno coś powiedzieć? Tak trudno zrobić krok? No przecież wiem, że potrafisz, no synku, no. No słyszysz, co do ciebie mówię? Życie ci ucieknie, no. No nie tak to sobie wyobrażałam. Nie tak. Ten spektakl bardzo rezonuje tak, jak rezonuje publiczność, ponieważ traktuję ją jako partnera i w zależności w jakim humorze, w jakim nastawieniu mój partner jest, tak i ten spektakl przebiega. Raz jest bardziej wesoło, raz jest bardziej poważnie, raz jest bardziej niezrozumiale. Wszystko zepsułeś, synku, wszystko.
Myślisz, że ja chcę się tobą opiekować? Że ja to lubię? Bardzo się tobą rozczarowaliśmy, bardzo. Nie tak to sobie wyobrażałam. Codziennie, codziennie patrzę na ciebie ze złością. Codziennie próbuję wzbudzić w sobie najgorsze wyrzuty sumienia. Udowodnić ci, jak bardzo mnie rozczarowałeś, jak bardzo mi z tobą źle. No chyba cię nawet nienawidzę!
Przestrzenie sztuki to nie jest tylko sztuka dla sztuki. Zresztą spektakl Stopklatka jest na to dowodem, bo Michał Felczak chwyta widza za gardło i za serce i trzyma jeszcze długo po zakończeniu monodramu. Zdarza się, że uznaniem publiczności nie są wcale gromkie brawa na koniec, ale kompletna cisza. To też jest wyjątkowe w przestrzeniach sztuki, nie tylko miejsca, ale też repertuar. Do zobaczenia.